Ty sobie tego Windowsa swojego będziesz siedział dwa tygodnie i, i dokroił go tak, żeby był dokładnie taki, jak ty chcesz, tak? No taka jest prawda. Jeżeli coś ci się wysypie, to ty sobie tam pogrzebiesz w logach i, sobie to, i to sobie zrobisz. W, w Macu to jest dużo trudniejsze i właściwie niepotrzebne. Cała marketingowa linia firmy była ustawiana pod to, że to jest plug and play, tak? Włączasz, wpisujesz dane, logujesz się do systemu i wszystko działa. To jest tak, jak kupujesz samochód i ja nie chcę kupować samochodu i mieć do niego walizki kluczy, żeby co chwilę coś poprawiać. Ja chcę włożyć kluczyk i jechać, tak? I tankować paliwo i to jest wszystko, co ja chcę od samochodu. I na tej samej zasadzie używam narzędzi elektronicznych, czyli telefonu i, i komputera. Ja nie chcę musieć grzebać, ja nie chcę musieć ustawiać wszystko. To ma działać i tyle, ma mi pomagać w pracy. Ja rozumiem twoją potrzebę kontroli nad każdym aspektem i, i to samo jest z iPhone'em. Polityka firmy to jest osobna rzecz, nie ze wszystkim się zgadzam oczywiście. Robię system Jacka Sparrowa. Take what you can, give nothing back. <laughs> Czyli, czyli po prostu biorę, biorę benefity i resztę zostawiam, po prostu nie, nie dotykam.